Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dzisiaj rozpoczynamy od wielkiego niebezpieczeństwa, jakie czyha na Stany Zjednoczone i Kanadę ze strony strefy subdukcji Cascadia. Nieco później opowiemy pokrótce o nowym odkryciu chińskich paleontologów, a na zakończenie zajmiemy się kwestią słynnego życia na planecie Wenus, a konkretnie badacze, którzy ogłosili to odkrycie i niedawno przyznali się do błędu. Przynajmniej w części. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. Amerykańscy sejsmolodzy monitorują bacznie rozwój wypadków w obrębie strefy subdukcji Cascadia. Obszar ten z biegiem lat stawał się coraz bardziej aktywny. Większość zjawisk sejsmicznych w tym obszarze nie jest szczególnie groźna, lecz któregoś dnia wybrzeże Stanów Zjednoczonych i Kanady może zostać zupełnie zniszczone poprzez nagłe rozprężenie napięcia płyt tektonicznych, które może doprowadzić do trzęsienia ziemi nawet o sile dziesięciu stopni w skali Richtera. Każda linia uskoku tektonicznego ma górną granicę swojej siły określoną przez jej długość, szerokość oraz to, jak daleko może się przesunąć. W przypadku amerykańskiego uskoku San Andreas, czyli jednej z najlepiej zbadanych i najlepiej zrozumianych linii uskoków na świecie, ta górna granica wynosi w przybliżeniu osiem i dwie dziesiąte stopnia w skali Richtera. Ponieważ skala ta jest logarytmiczna, stanowi to jednak zaledwie sześć procent mocy, jaką miało niszczące trzęsienie ziemi w Tohoku z dwa tysiące jedenastego roku, które uderzyło i zupełnie zniszczyło wybrzeże Japonii, pozbawiając przy tym życia ponad szesnaście tysięcy osób. Praktycznie całe północno-zachodnie wybrzeże Ameryki Północnej może zostać objęte działaniem trzęsienia ziemi o sile prawie dziesięciu stopni w skali Richtera. Wszystko to na wspomnianej wcześniej strefie subdukcji Cascadia. Statystyki wskazują, że istnieje tam aż trzydzieści siedem procent szans na zaistnienie trzęsienia ziemi o magnitudzie większej niż osiem stopni, do którego ma dojść w przeciągu najbliższych pięćdziesięciu lat. Co oczywiście nie oznacza, że nie może być ono silniejsze. Warto przypomnieć, że największe trzęsienie ziemi, o jakim nam wiadomo, miało tam miejsce dwudziestego szóstego stycznia tysiąc siedemsetnego roku. Było to zjawisko wyjątkowo katastrofalne i osiągnęło magnitudę ponad dziewięć i dwóch stopni w skali Richtera. Wiemy o tym tylko i wyłącznie dlatego, że nawet japońskie spisywane regularnie kroniki donosiły o wielkim tsunami, które zniszczyło setki wiosek i zabiło tysiące wieśniaków i rybaków. Dopiero niedawno specjaliści powiązali dane z kronik japońskich z ustnymi przekazami rdzennych mieszkańców Ameryki Północnej.
Wówczas okazało się, że mniej więcej w tym samym czasie, gdy Japończycy donosili o tsunami bez trzęsienia ziemi, Indianie wspominali o potężnym wstrząsie, który spowodował rozlanie się oceanu daleko w ląd. Trzęsienie ziemi w strefie subdukcji Cascadia spowoduje osunięcia ziemi w całym regionie. Aż do trzydziestu tysięcy w samym Seattle, jak szacuje Miejskie Biuro Zarządzania Kryzysowego. Spowoduje to również proces zwany upłynnieniem, w wyniku którego pozornie stały grunt zaczyna nagle zachowywać się jak ciecz, ze szkodą dla wszystkiego, co znajduje się na wierzchu. W zaledwie cztery do sześciu minut po rozpoczęciu wstrząsów drżenie ustąpi, jednak będzie to dopiero początek katastrofy. Przez kolejne kilka minut wywrócony region będzie się dalej rozpadał i dopiero wtedy nadejdzie potężna fala tsunami i zacznie się prawdziwe zniszczenie. Dla siedemdziesięciu jeden tysięcy ludzi, którzy mieszkają w strefie zalewowej Kaskadii, będzie to oznaczać ewakuację w wąskim oknie po zakończeniu jednej katastrofy i przed rozpoczęciem kolejnej. Na domiar złego, ucieczka będzie musiała oznaczać porzucenie całego dobytku, ponieważ drogi staną się nieprzejezdne. Okazuje się więc, że uciec będzie można tylko pieszo i w zależności od lokalizacji mieszkańcy będą mieli od dziesięciu do trzydziestu minut na wyjście i dotarcie do jakiejkolwiek wyżyny. Aby zobaczyć pełną skalę zniszczeń po cofnięciu się tsunami, należałoby spojrzeć na Ziemię z perspektywy Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Strefa zalania zostanie zupełnie oczyszczona ze struktur od Kalifornii po Kanadę. Amerykańska agencja FEMA spodziewa się, że operacje poszukiwawczo-ratownicze będą prowadzone wówczas na obszarze dwustu sześćdziesięciu kilometrów kwadratowych. Trudno nie przyznać, że jest to niemal dosłowna tykająca bomba, która w każdym momencie może doprowadzić do olbrzymiej katastrofy o niewyobrażalnej skali. Trylobity to wymarłe morskie stawonogi, które żyły w starożytnym oceanie w okresie Kambru i Ordowiku. Ostatnio zespół naukowców składający się z profesora Zhao Fangchenga, doktoranta Sun Zixina oraz doktora Zheng Hana z Nanjing Institute of Geology and Paleontology of the Chinese Academy of Sciences natrafił na bardzo wyjątkowego przedstawiciela tego gatunku. Na tyle osobliwego, że należy on do zupełnie innej linii ewolucyjnej. Skamieniałość zwierzęcia została znaleziona w formacji Mantou w warstwie geologicznej pochodzącej z okolic środkowego Kambru w prowincji Shandong w północnych Chinach. Ten wyjątkowy trylobit zapewnia świeże spojrzenie na zakres morfologiczny i strukturalne podstawy specjalizacji cefalonów w trylobitach kambryjskich. Badanie nowego okazu zostało zresztą opublikowane w czasopiśmie Acta Palaeontologica Polonica. Fantaspis, bo tak został nazwany ten podgatunek, charakteryzuje się znacznie większym mózgiem z wyraźnie wyostrzoną przednią częścią.
Naukowcy przypuszczają, że kształt głowy widoczny u tego gatunku mógł zmniejszać niebezpieczeństwo pożarcia przez inne zwierzęta poprzez zwiększanie rozmiarów trylobitów, co z kolei utrudniało zjedzenie ich przez drapieżniki. Jest to całkiem ciekawe odkrycie, które z całą pewnością powiększa naszą wiedzę na temat tych dawno wymarłych już stworzeń oraz procesów ewolucyjnych, które kierowały ich rozwojem. Jeszcze we wrześniu międzynarodowa grupa astronomów trafiła na pierwsze strony gazet w związku z odkryciem fosfiny, a więc potencjalnego markera życia kryjącego się gdzieś w atmosferze Wenus. Następnie niektórzy badacze zakwestionowali ich obserwacje i wnioski, a teraz okazuje się, że ogłoszenie tego sensacyjnego odkrycia było nieco przedwczesne. Ten sam zespół, który obwieścił odkrycie, ponownie przeanalizował niektóre dane, powołując się na błąd przetwarzania w oryginalnym zbiorze danych. Naukowcy potwierdzili sygnał fosfiny, ale stwierdzili, że jest słabszy niż wcześniej podano. Ponowna analiza oparta na obserwacjach radioteleskopu Atacama Large Millimeter Submillimeter Array wykazała, że średni poziom fosfiny na Wenus wynosił około jednej części na miliard, czyli około jednej siódmej wcześniejszych szacunków. W przeciwieństwie do ich pierwotnego raportu naukowcy opisują teraz odkrycie fosfiny na Wenus jako nie do końca potwierdzone. Jest to pierwsza publiczna reakcja badaczy na krytykę skierowaną pod ich adresem w ciągu ostatnich dwóch miesięcy. We wrześniowym raporcie zespół powoływał się na dane z teleskopu ALMA oraz James Clerk Maxwell Telescope. Jane Greaves, astronomka z Cardiff University w Wielkiej Brytanii, twierdzi, że zarówno ona, jak i jej koledzy powtórzyli pracę, ponieważ dowiedzieli się, że oryginalne dane ALMA zawierały fałszywy sygnał, który mógł wpłynąć na wyniki. Nowe wyniki badań zostały już opublikowane na arxiv kropka org. Zarówno badaczka, jak i jej współpracownicy w dalszym ciągu twierdzą, że dane ALMA pokazują widmową sygnaturę fosfiny, a więc cząsteczki złożonej z jednego atomu fosforu i trzech atomów wodoru. Wskazują również, że żaden inny związek nie może wyjaśnić tych danych. Fosfina, czyli wodór fosforowy, jest produkowany na Ziemi przez bakterie beztlenowe, które mogą żyć i otrzymywać energię przy całkowitym braku tlenu. Żadne inne pochodzenie fosfiny nie jest obecnie znane, dlatego w dwa tysiące dziewiętnastym roku astrobiolodzy uznali fosforowodór za potencjalny biomarker. Najnowsza analiza wykazała, że stężenie fosfiny w atmosferze Wenus czasami sięga nawet pięciu części na miliard. Oznacza to, że poziomy gazu mogą z czasem rosnąć i spadać w różnych miejscach na planecie. Ta sytuacja jest złudnie podobna do emisji metanu na Marsie. Tajemnicą pozostaje jednak to, skąd pochodzi ta fosfina.
Nawet na poziomie jednej części na miliard jest to zbyt wiele, aby tłumaczyć to erupcjami wulkanów na powierzchni planety lub uderzeniami piorunów w atmosferze. Co za tym idzie, nadzieja na odnalezienie pozaziemskiego życia w atmosferze Wenus w dalszym ciągu nie umarła, ale jest przynajmniej kilka razy mniejsza. Jeśli interesują Was tego typu treści, chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszej strony internetowej zmiany na ziemi kropka p l, na której pojawiają się artykuły, na bazie których później tworzone są odcinki na kanale. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, abyście na bieżąco byli informowani o nowych filmach na naszym kanale. No i to byłoby już chyba na tyle ode mnie, a więc życzę Wam miłego dnia.